Kandydaci na prezydenta intensyfikują kampanię, a Sławomir Mentzen odwiedza kolejne miasta, by zyskać poparcie wyborców na nadchodzące wybory 18 maja 2025 roku w sobotę, 8 marca. Wiec w Kościanie przyciągnął nie tylko jego zwolenników, ale i przeciwników, prowadząc do niebezpiecznej konfrontacji. Dowiedz się więcej o incydencie i jego konsekwencjach. Aspirujący do prezydenckiego urzędu wciąż intensyfikują swoje kampanie, podróżując i nawiązując kontakty z obywatelami w rozmaitych częściach kraju. Taka strategia jest również udziałem Sławomira Mentzena, który nie szczędzi wysiłków, by regularnie informować o kolejnych odwiedzonych miastach. Ostatnio jednak, podczas jednego ze spotkań, sytuacja stała się daleko idącym utrapieniem. W trakcie rozmów z mieszkańcami doszło do zdarzenia, które wzbudziło niepokój. Kiedy zbliżają się wybory prezydenckie, zaplanowane na maj 2025 roku, kandydaci stają przed zadaniem przekonania społeczeństwa do swoich wizji i programów politycznych, by móc objąć najważniejsze stanowisko w państwie. Jeśli żaden z nich nie uzyska większości głosów, przewidziane jest przeprowadzenie drugiej tury wyborczej, która miałaby się odbyć 1 czerwca, również w niedzielę. W zgodzie z ustaleniami kalendarza wyborczego, do 24 marca należy powiadomić Państwową Komisję Wyborczą o powołaniu komitetów wyborczych. Następnie kandydaci muszą formalnie zgłosić swoją chęć ubiegania się o urząd prezydenta, na co czas przewidziano do 4 kwietnia do godziny 16. Aby oficjalnie zarejestrować swoją kandydaturę, wymagane jest zebranie poparcia w formie co najmniej 100 tysięcy podpisów. Na ten moment zgłosiło swoją gotowość aż 32 komitetów wyborczych. Każdy z nich marzy o triumfie w wyborach i objęciu sterów państwowych. Jednym z bardziej znanych pretendentów jest Sławomir Mentzen, który podczas ostatnich spotkań z obywatelami musiał stawić czoła niespodziewanej aferze, co przyciągnęło wiele uwagi i zrodziło mnóstwo pytań od uczestników. Trzymający rękę na pulsie polityki obserwatorzy bacznie śledzą rozwój wydarzeń związanych z jego kampanią. Atmosfera wyścigu o prezydenturę w Polsce nabiera rumieńców, a kandydaci intensyfikują swoje działania, podróżując po kraju, by zdobyć poparcie wyborców. Sobota w Wielkopolsce stała się kolejnym etapem tej dynamicznej kampanii, gdy Sławomir Mentzen stawił się tam, by swoim urokiem i przekazem przyciągnąć serca miejscowych obywateli. Jednak wydarzenia przyjęły nieoczekiwany obrót, pokazując, że emocje wyborcze mogą sięgać zenitu. Wibrująca energia wydarzenia w Kościanie łączyła entuzjazm sympatyków z determinacją przeciwników. W sobotę, 8 marca, mieszkańcy tłumnie zgromadzili się na rynku, by uczestniczyć w wiecu wyborczym. Wszyscy z ciekawością czekali na wystąpienie kandydata na prezydenta RP Sławomira Mentzena, przedstawiciela Konfederacji. Zwolennicy szczelnie otoczyli scenę, wypełniając deptak żywymi rozmowami. Jednak nie tylko sympatycy pojawili się tego dnia. W tłumie znaleźli się również młodzi aktywiści z ugrupowania Młoda Nowoczesna. Wyposażeni w kreatywnie przygotowane transparenty, postanowili wyrazić swoje stanowisko na temat kandydata.
Choć mieli ze sobą megafon, zdecydowali się nie robić hałasu i nie zakłócać przebiegu wydarzenia. Jeden z organizatorów, będący przedstawicielem Konfederacji, zauważył protestujących i przypomniał im, że wiec został zgłoszony zgodnie z prawem. Wyraził również życzenie, by nie używali megafonu, na co grupa przystała. Nikodem Szymański, reprezentujący Młodą Nowoczesną w Wielkopolsce, przyznał, że zostali nawet oficjalnie zaproszeni do udziału, co zdawało się stabilizować napiętą sytuację. Niestety, przyjazna atmosfera zaczęła się załamywać, gdy członkowie grupy protestacyjnej znaleźli się bliżej sceny. Podczas emocjonalnego przemówienia europosłanki Anny Bryłki, z tłumu zaczęły padać w ich stronę nieprzyjemne, wulgarne uwagi. Wkrótce potem doszło do konfrontacji, która przerodziła się w fizyczne starcie. Incydent ten niewątpliwie na długo zostanie w pamięci uczestników i stanie się kolejnym tematem debat związanych z kampanią prezydencką. Nie chowaj jeszcze zimowych ubrań, ponieważ zima zaskoczy nas jeszcze raz, przynosząc ze sobą chłód i opady śniegu. Konkretny dzień jest już znany, kiedy mroźne powietrze znów zawita ponownie. Dochodziło do pewnych zajść, gdzie ludzie zaczęli sobie wyrywać kijki, wzajemnie się kopać i bić nimi. Jeden z uczestników otrzymał cios w nogę, podczas gdy inna osoba, mająca na sobie tęczową flagę, została zszarpana przez dwóch mężczyzn o solidnej posturze. Zdołała upłynąć jedna minuta, zanim na miejscu pojawiła się policja w towarzystwie koordynatora wydarzenia związanego z Konfederacją. Funkcjonariusze zajęli się oddzielaniem zwaśnionych stron. Interwencja ta prawdopodobnie zapobiegła o wiele gorszym skutkom. Sytuacja ta według informacji dostępnych na stronie kościan.net została opanowana jeszcze przed wystąpieniem Sławomira Mentzena. Nie skomentował on bezpośrednio incydentu, pozostając w cieniu bieżących zdarzeń. Dziennikarze z Gazety Faktu postanowili uzyskać wyjaśnienia od rzecznika Wojciecha Machulskiego. Podkreślał on, iż potencjalne scysje powinny być rozstrzygnięte z udziałem policji. Konfederacja wyraźnie odcina się od zachowań związanych z przemocą w polityce. Machulski podkreślił, że eskalacja konfliktów i negatywnych emocji to w dużej mierze zasługa polityków, którzy rządzą od dwóch dekad. Składając odpowiedzialność na PO i PiS, stwierdził, że oni przede wszystkim nakręcają tę spiralę polaryzacji. Organizacja, którą reprezentuje, nie ma zamiaru wspierać żadnych aktów przemocy ani prób zakłócenia wieców politycznych. Dodał także, że takie zachowanie nie przystaje do poważnej debaty publicznej. W międzyczasie sytuację skomentowali również reprezentanci Komendy Powiatowej Policji w Kościanie.
Doszło do krótkotrwałego incydentu, podczas którego miała miejsce wymiana zdań oraz krótka przepychanka między zwolennikami a przeciwnikami kandydata na urząd prezydenta. Na miejscu szybko pojawili się funkcjonariusze policji, którzy podjęli działania, aby zażegnać konflikt. Wylegitymowali 8 osób zaangażowanych w wydarzenie, co skutecznie zapobiegło dalszej eskalacji napięć. Po tej interwencji sytuacja się uspokoiła, a uczestnicy nie zgłaszali żadnych pretensji dotyczących przestępstw czy wykroczeń, ani organizator nie miał żadnych uwag. Taka informacja została przekazana przez aspiranta Jarosława Lemańskiego, który jest rzecznikiem prasowym kościańskiej policji, w rozmowie z Faktem. Obserwujcie, jak zachowują się zwolennicy Sławomira Mentzena wobec kilku młodych ludzi spokojnie stojących z transparentami promującymi wartości proeuropejskie. Mentzen oraz Konfederacja mogą stanowić istotne zagrożenie dla Polski.
Zasubskrybuj, żeby nie przegapić newsów ze świata gwiazd.